Środowe popołudnie. Ewa zajmuje się ziołami, które chce umieścić na swoim blogu kulinarnym. Zygmunt wrócił ze spotkania z dawno niewidzianym przyjacielem Tadeuszem.
Cześć, kochanie.
O, cześć.
Cześć, daj buziaczka.
Cześć. No, co tam?
No, byłem u Tadzia. Pozdrawiał cię, kazał cię pozdrowić.
No, dziękuję.
Yy, słuchaj, rozmawialiśmy tak trochę, zwierzył mi się, wiesz, że do, dokucza mu troszkę samotność, no i no tam nie wspomnę, że tam, wiesz, czas go dogonił, prawda? Ja obiecałem mu, że znajdę mu jakąś sympatyczną panią na, na jakimś internecie.
Hmm, znasz jakieś samotne emerytki?
Wiesz, no dzisiaj, w dzisiejszej dobie internetu, no skarbie, no nie oszukujmy się, zawsze coś tam, jakąś sympatyczną panią można znaleźć, prawda?
No fakt, zgadzam się w tym temacie z tobą.
Rozumiem Tadeusza, no w tym wieku to ciężko kogoś znaleźć. Tylko wiesz co, mam taki problem, bo ja mu naopowiadałem, że ja śmigam po internecie, wiesz, jak małolat.
Co? <laughs> No to masz problem, Zygmunt.
No mam problem i wiesz co, taką mam prośbę do ciebie, nie nauczyłabyś mnie tak podstawowych obsługi tej piekielnej twojej maszyny?
<laughs> Dobrze, ale pod jednym warunkiem.
Tak.
Założysz sobie konto mailowe i nauczysz się go obsługiwać.
No dla ciebie wszystko, skarbie, no. No ja już lecę po laptopa.
O, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Yy, najpierw skończę przesadzać.
Tak.
Później założę wam pocztę.
Mhm.
E, założę Tadeuszowi e, konta na portalach społecznościowych. No i to na razie chyba powinno nam wystarczyć. No, no to idź włącz tego laptopa.
Już lecę, kochanie. Wiem, że troszkę namieszałem, ale teraz będę musiał sobie tylko założyć konto mailowe. Nic mi się nie stanie.
Wielu starszym ludziom doskwiera samotność. Nie mają siły, odwagi lub pomysłu, jak kogoś znaleźć. Internet jest dla nich idealnym rozwiązaniem.
Następnego dnia Zygmunt zabiera swojego przyjaciela Tadeusza do mieszkania wnucząt. Asia i Radek zrobią mu zdjęcia i pomogą założyć profil w internetowym serwisie randkowym.
Proszę się uśmiechnąć, panie Tadeuszu. Dokładnie tak. Kobiety oszaleją na pana widok.
To teraz zainteresowania. Literatura, muzyka, film, podróże.
A bo ja wiem, naprawdę trzeba to wszystko?
Tutaj skończyłam, proszę zobaczyć.
Panie Tadeuszu, na portalach randkowych warto sprecyzować swoje oczekiwania. Wiek, wygląd, kolor oczu, kolor włosów, ulubione potrawy, hobby.
No właśnie. I wiesz, do kogo piszesz, a druga sprawa, dajesz wyraźny sygnał, kogo szukasz.
Nie wiem, czy to wypada. Za stary jestem na takie rzeczy.
Przestań opowiadać takie rzeczy, co ja tak też niedawno tak mówiłem. Ale uwierz mi, internet daje wolność.
Dziadku, w takim razie to ja już chyba będę leciał. Zresztą wszystko wiesz, stworzysz panu Tadeuszowi profil, wrzucisz mu zdjęcie, uzupełnisz formularz, prawda? Co to za problem?
Serwisy randkowe to normalna rzecz. Na co dzień ludzie są zbyt zabiegani i zapracowani. Nie ma się czym przejmować.
No i to właśnie przez internet ma się możliwość na nawiązanie jak największej ilości kontaktów.
I nie zrobię z siebie błazna?
Nic a nic. Ludzie dokładnie tak jak pan korzystają z serwisów randkowych, żeby kogoś poznać.
No właśnie, cały czas to mówię.
Bardzo proszę, teraz spróbujemy przy biurku, przy laptopie. Będzie pan wyglądał na nowoczesnego.
Od ponad dziewięciu lat jestem sam. Dzieci wyprowadziły się z domu już dawno. Byłoby miło mieć do czego buzię otworzyć na starość.
Internet to także świetne miejsce dla nieśmiałych osób. Rozmawiamy z kimś i poznajemy go krok po kroku.
W internecie znajdują się portale randkowe. Są to takie miejsca, w których możemy nawiązać kontakt z osobami no tak, tak naprawdę z całego świata. Są to miejsca szczególne dla osób samotnych, dające im szansę na nawiązanie nowych znajomości, na spotkanie nowych osób, na bardzo często też rozwinięcie swoich pasji, bo spotykając nowe osoby, no także poszerzamy swoje horyzonty, poszerzamy swoje kręgi zainteresowań. Są to miejsca szczególnie polecane osobom, które właśnie poszukują niekoniecznie tej drugiej połówki, ale po prostu poszukują przyjaciół.
Cztery godziny później, po powrocie od wnucząt, podekscytowany Zygmunt zdaje Ewie relację z pierwszych kroków przyjaciela w wirtualnym świecie.
Wiesz co, jak mnie dzisiaj Tadzio zaskoczył po południu? No byłem w szoku. On takie ma pomysły, jak teraz ten internet jeszcze jest w domu, no nie do wyobrażenia. Wyobraź sobie, że Asia zrobiła kilka fotek. Założyliśmy Tadziowi konto randkowe. Później Tadzio wybrał parę dziewczyn, wysłał maile. Słuchaj, i po pięciu czy po iluś minutach już przyszły odpowiedzi.
No cieszę się, na pewno kogoś pozna.
No przyszła jedna odpowiedź z Nadbałtyku, druga z, wiesz, z Niemiec. No muszę ci przyznać, że ta z Niemiec to ładna dziewczyna.
Zawsze przynajmniej chociaż sobie popiszą.
No popiszę, na pewno popiszę, tylko wiesz co, później żeśmy szukali jego kolegów w internecie, tam z pracy, z liceum, przyjaciół, nie? Żebyś ty go widziała, jaki on był zafascynowany, on cały żył, aż się trząsł, taki nie do poznania na stadion, mówię ci.
Ludzie są często zaskoczeni, jak internet nam bardzo pomaga w codziennym życiu. No to teraz zabieramy się za ciebie.
Jak to za mnie.
Normalnie. Była umowa. Zakładasz pocztę i uczysz się obsługi internetu.
Ale przecież ja już wszystko umiem, kochanie.
Jasne. Mówiłeś, śmigam po internecie jak dwudziestolatek. Od jutra jesteś na kursie latarników u Asi. Bez dyskusji.
Wiem, że posiadanie maila to konieczność, ale ja czuję w środku, że tego nie ogarnę.
Internet to nie jest jakiś obcy twór. Nie ma się czego bać. Są tam ludzie tacy jak ja czy Zygmunt.
Dzień później Zygmunt spełnia obietnicę daną Ewie i pojawia się w fabryce przyszłości na kursie komputerowym prowadzonym przez wnuczkę Joasię.
Witam panów serdecznie. Czy jesteście gotowi poznać całkiem nowy świat? Wiem, że to może zabrzmieć zbyt poważnie, ale zapewniam, panów życie dużo zyska, kiedy zaczniecie korzystać z możliwości, jakie daje internet. Spokojnie, dziadku, głowa do góry, widzę w tobie potencjał.
Zostanie pan hakerem, panie Zygmuncie.
Który z panów miał jakiekolwiek doświadczenia z komputerem?
Całe życie byłem budowlańcem. No, do kogo miałem wysyłać te maile? Do tej kupy cegieł?
Dobrze, w takim razie dziś postaramy się oswoić z komputerem. Pokażę panom, jak sprawnie posługiwać się myszką. Chyba że wolicie coś innego.
A czy możemy zagrać w internecie w brydża?
Oczywiście, panie Henryku, ale najpierw musi się pan nauczyć sprawnie posługiwać myszką, inaczej wszyscy będą pana ogrywać.
Tak? <laughs> To zgoda.
Połóżcie proszę dłonie na myszkach. Dziadku, ręka powinna spoczywać swobodnie. Nie dociskaj tak mocno myszki. Świetnie. Na ekranie widzą panowie strzałkę. To jest kursor. Ruszając myszką, sterujecie tym kursorem. Spróbujcie sami. Bardzo dobrze. Radzi pan sobie, panie Witoldzie?
Wszyscy myślą, że jak ktoś jest na emeryturze, to się powinien zamknąć w domu i nie wychodzić. A ja się nie zgadzam z tym. I dlatego tu przyszedłem na kurs. O.
Mówi się, że starych drzew się nie przesadza, ale to nieprawda. Seniorzy chcą się uczyć nowych rzeczy i rozwijać swoje zdolności.
Wielu osobom z pokolenia pięćdziesiąt plus często doskwiera samotność. I dla nich pierwszym krokiem jest właśnie wyjście i spotkanie się z innymi osobami w tym wieku. Dzięki nawiązaniu pewnych znajomości i, i rozpoczęciu pracy z komputerem zakładają konta na przykład na profilach, gdzie, gdzie są inne osoby samotne w podobnym wieku, które chcą po prostu porozmawiać, zaprzyjaźnić się, poznają serwisy społecznościowe, zaczynają otwierać się na drugą osobę.
Kilka godzin później Zygmunt czeka na swoją pierwszą w życiu rozmowę wideo przez internetowy komunikator. Jednak nie wie, czy poradzi sobie z obsługą.
Nie dam rady.
Zygmunt, wyluzuj. Miliardy ludzi na świecie codziennie to robią. Dasz sobie radę.
A jak popsuję?
Asia mówiła, że z mailem sobie całkiem dobrze poradziłeś.
Tak, poradziłem sobie, tylko że zamiast zdjęcia z wakacji do Tadzia, to do jakiejś kobiety wysłałem w Radomiu.
No wiesz, początki zawsze są trudne. No odbierz.
Cześć, Ziggy.
Ty mnie słyszysz?
Dlaczego wrzeszczysz? Słyszę cię, jakbyś siedział obok. Zygmunt, chciałbym ci kogoś przedstawić.
Chodź, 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 kochanie, chodź. Zobacz.
Zygmunt, Leokadia. Leokadia, Zygmunt.
Miło mi, tyle o tobie dobrego słyszałam.
Chodziliśmy razem do szkoły. Spotkaliśmy się na stronie naszego liceum.
Rozmawianie przez internet to jest to samo, co gadanie przez telefon. Z tym, że w internecie to ja widzę swojego rozmówcę, no i oczywiście rozmawiam za darmo.
Na czatach czy portalach społecznościowych zawsze znajdzie się ktoś, kto z chęcią porozmawia. Może tylko raz, a może to będzie przyjaźń na całe życie.
Następnego dnia, zachęcony udanymi doświadczeniami przyjaciela, Zygmunt sam postanawia poszukać w internecie szkolnych znajomych.
O, co robisz?
Zakładam konto internetowe. Wyobraź sobie, że tu jest taka sytuacja, że można znaleźć nawet swoich kolegów z klasy i przyjaciół.
O, <laughs> coś tam słyszałam o tym. Ale mam nadzieję, że na portalu randkowym nie założyłeś sobie profilu.
No czy ja jestem Tadzio? Zresztą, kochanie, ja mam ciebie. Po portalach się będę włóczył.
Miło mi. Wiem, co czuje Zygmunt. Sama też odnalazłam przyjaciół ze studiów w internecie. Ale wiesz co, jeszcze powinieneś sobie założyć na serwisie społecznościowym profil.
Ale ja już mam. Mam już, kochanie.
No, widzę, że jak zaczynasz, no to na całego, żadnych półśrodków.
No przecież, przecież mam internet, no a internet z całym światem. No z duchem czasu trzeba iść, a to jest dzięki tobie.
Cieszę się.
<laughs> Dzięki tobie, skarbie. Okazuje się, że bardzo dużo ludzi jest z mojego liceum w internecie, ale my już kombinujemy spotkanie klasowe.
Kiedy nawiązuję nowe znajomości, szukam osób o podobnych zainteresowaniach i podobnej przeszłości. Internet ułatwia mi zadanie.
W ramach szkoleń latarnicy, czyli młodzi ludzie na ogół przygotowani do prowadzenia zajęć, warsztatów komputerowych, na spotkaniach szkoleniowych przekazują wiedzę, przekazują informacje, ale również przekonują szczególnie właśnie ludzi starszych, ludzi dorosłych, którzy przedtem nie mieli kontaktu z komputerem, że nie ma się czego bać, że są to bardzo praktyczne i spokojne zajęcia, kiedy prowadzi to osoba dobrze przygotowana, która rozumie też motywację ludzi starszych, którzy decydują się przychodzić na te zajęcia, pomimo że nigdy przedtem z komputerem nie mieli do czynienia.
Komunikacja nigdy jeszcze nie była tak prosta jak w dzisiejszych czasach. W każdej chwili, o downo-, o dowolnej porze dnia i nocy możemy komunikować się z innymi ludźmi, możemy podtrzymywać znajomości z rodziną, ze znajomymi, a także internet daje nam możliwość odświeżenia starszych kontaktów. Możemy skontaktować się z osobami, z którymi już straciliśmy dawno kontakt. Możemy odnaleźć da-, dawnych znajomych, dawnych przyjaciół. Często osoby starsze, które cierpią na samotność, nie mają z kim porozmawiać, mogą odnaleźć dawnych znajomych czy znajomych z dawnych lat szkolnych właśnie w internecie, nawiązać z nimi kontakt i bardzo często takie kontakty nawiązane przez internet czy odnowione przez internet przenoszą się z tego wirtualnego świata do świata realnego. Także internet może być lekiem na samotność.
W kolejnym odcinku Zygmunt prosi wnuczkę o przysługę.
Ale nie o to chodzi. Co tam dziadek?
Słuchaj, nauczysz mnie tańczyć walca?
Wow, pewnie, że nauczę.
Joasia znajduje dziadkowi odpowiedni kurs w internecie.
Jak tak dalej pójdzie, to będziesz mistrzem nie tylko walca, ale i obsługi komputera.
Proszę bardzo.
Czy dzięki nowym technologiom Zygmuntowi uda się zaskoczyć i wzruszyć żonę?
Czy zatańczysz ze mną?
Ale ty nie tańczysz.